W wielu gminach Polacy obecnie mają problem z pozostawieniem dzieci pod opieką, zarówno w ciągu dnia nie mogą iść do pracy, jak i po południu na przykład nie mogą iść na imprezę.
To nie do końca tak, bo w dużej ilości gmin powstają spółdzielnie socjalne zajmujące się dziećmi. Takim fantastycznym przykładem ośrodka jest punkt przedszkolny powstały w Golubiu Dobrzyń, do którego serdecznie zapraszamy.
Zapraszamy, żeby obejrzeć, zapraszamy, żeby wziąć dobry przykład i zapraszamy, żeby korzystać z takich punktów.
Jak najbardziej.
Teraz o kolorach zaśpiewamy, tak? Znasz kolory? Znasz kolory? Że trawa jest zielona, zielone są drzewa, kiedy wiosną puszczą listki, ptaki będą śpiewać. Wiem, że żółte jest słoneczko, piasek i banany, a niebieskie są migdały. Niebo oczy mamy, kolory, kolory, pełno ich wokoło, dobrze się mamy z nimi.
Nasza spółdzielnia socjalna zajmuje się prowadzeniem niepublicznego punktu przedszkolnego Mały Książę. Dodatkowo zajmujemy się godzinową opieką nad dziećmi oraz świadczymy usługi na zewnątrz.
No w tej chwili w mieście mamy rozwiązany problem opieki przedszkolnej tak naprawdę i to w takiej szerokim wachlarzu wyboru przez mieszkańców, bo mogą skorzystać z oferty przedszkola samorządowego publicznego, niepublicznego i waszej propozycji punktu przedszkolnego.
Niepubliczny punkt przedszkolny jest otwarty od godziny za piętnaście siódma do godziny siedemnastej, co też rodzicom ułatwia możliwość zostawienia u nas dziecka pod fachową opieką.
Kolana, pięty, kolana, pięty, głowa, ramiona, kolana, pięty, oczy, uszy, buzia, nos.
Pomysł powstania spółdzielni socjalnej zrodził się od byłej pani prezes, która uczestniczyła w projekcie Krok, Aktywność Krok do Przodu, organizowanego przez M O P S. Dzięki temu projektowi pani Ania Betlejewska była na wizycie studyjnej Spółdzielni Socjalnej L w Bydgoszczy, gdzie tam zapoznała się z tematem spółdzielni socjalnych.
Gimnastyka to zabawa, to dla dzieci fajna sprawa.
Ręce w górę, w przód i w bok, skłon do przodu, przysiad, skok.
Dzisiaj nie było łatwo, bo wiemy tutaj, żeście deptały, deptały, ale byłyście, że tak powiem, konsekwentne, uparte i cel osiągnęłyście.
Jednak dzięki pomocy pana Jarka Zakrzewskiego udało nam się uzyskać dofinansowanie, które otrzymałyśmy dwunastego maja dwa tysiące dziesiątego roku.
Spółdzielnia Socjalna Signum w Golubiu-Dobrzyniu, która powstała w zeszłym roku, w maju zeszłego roku, powstała przede wszystkim z inicjatywy pięciu dziewczyn, które zaraziły się tym pomysłem, między innymi biorąc udział w projekcie Aktywność Krok do Przodu. Byliśmy bardzo zaintrygowani samym pomysłem, dlatego że to była pierwsza spółdzielnia socjalna w naszym powiecie.
O spółdzielni dowiedziałam się, będąc w Urzędzie Pracy. Przeczytałam tam ogłoszenie jednej z dziewcząt, wtedy jeszcze jej nie znałam. Ona poszukiwała osób właśnie chętnych do współpracy, do współzałożenia właśnie spółdzielni socjalnej. Ja wtedy nie wiedziałam nawet, co to tak naprawdę jest.
Pewnego dnia zobaczyłam ogłoszenie, że tworzona będzie spółdzielnia socjalna i potrzebne będą osoby na poszczególne stanowiska.
Na szczęście udało nam się pokonać wszystkie problemy formalne i w maju, dwunastego maja zeszłego roku koleżanki założyły spółdzielnię socjalną, otrzymały od nas, znaczy założyły wcześniej, ale otrzymały od nas środki na wkład do tej spółdzielni socjalnej. Nie mieliśmy żadnych problemów, jeżeli chodzi o, o rozliczenie.
Najbardziej i najmilej wspominam to, jak z dziewczynami same malowałyśmy pomieszczenia, wybierałyśmy farby, malowałyśmy same, uczyłyśmy się po prostu, jak to się robi. Nikogo nie prosiłyśmy o pomoc, nawet partnerów swoich, tylko po prostu same chciałyśmy to zrobić. I jak widać na salach, to nam wyszło poniekąd.
Dziewczyny nie miały problemów z, na, z naborem dzieci, bo chyba, jak dobrze pamiętam, tych dzieci dzisiaj już około dwudziestu w przedszkolu się przewija i mają podstawę do swojego działania. A w międzyczasie oczywiście pomagaliśmy w zakresie staży, bo chyba dwa staże uruchomiliśmy w nowej spółdzielni. Pomogliśmy też refundować składki Z U S, co pozwoliło dziewczynom też zejść z kosztów zatrudnienia.
Niebieskie są migały, niebo oczy mamy, kolory, kolory, pełno ich wokoło, to
Nasza spółdzielnia socjalna współpracuje z Powiatowym Urzędem Pracy, dzięki któremu mogliśmy uzyskać na początek działalności stażystów. To nam oczywiście pomogło przy rozwoju spółdzielni. Po zakończonym stażu jedna stażystka została zatrudniona, a z biegiem czasu stała się członkiem spółdzielni socjalnej.
Zielone są drzewa, kiedy wiosną puszczą listki, ptaki będą śpiewać.
Moja historia ze spółdzielnią socjalną mm, zaczęła się w bardzo ciekawy sposób. Dlaczego? Skoń- Kiedy skończyłam studia, szukałam pracy. Dowiedziałam się, że w Urzędzie Pracy są oferty, oferty pracy właśnie ze spółdzielni socjalnej. Po rozmowie z panem dyrektorem okazało się, że jest szansa, żeby dostać taki staż i wrze- we wrześniu dwa tysiące dziesiątego roku po raz pierwszy pojawiłam się w spółdzielni, gdzie pracowałam z dziećmi trzyletnimi.
Prowadzone są zajęcia dydaktyczno-edukacyjne, dodatkowo jest prowadzony język angielski. Nasze przedszkolanki pracują na przewodnikach metodycznych, które są zatwierdzone przez M E N. Także nie stosujemy tutaj tak zwanej przechowywalni, tylko nasze dzieci wychodzą stąd tak jak z każdego innego przedszkola.
Krótko mówiąc, ja bardzo się cieszę z wielu powodów, z tego, o których mówiłem, że o te kilka osób, siedem z tego co na dzisiaj, prawda, osób ma pracę. Wy jesteście szczęśliwymi kobietami, dziewczynami, bo udało się coś osiągnąć i się samo realizujecie, co widać to wasze szczęście na twarzach. A przede wszystkim satysfakcję mają mieszkańcy miasta, którzy właśnie mają tę ofertę, kolejną ofertę do wyboru.
Moja córeczka Oliwia jest w przedszkolu tutejszym od bodajże marca, kwietnia dwa tysiące jedenastego roku. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Olusia, musisz usiąść. Jesteśmy bardzo zadowoleni, tak, z obsługi tutaj i z opieki nad dziećmi. Jaką masz ulubioną ciocię?
Anitę.
Anitę, tak. Ciocia jest ulubiona, tak? I podoba ci się w przedszkolu?
No.
No jak dzieci szczęśliwie, to i rodzice szczęśliwi, prawda?
Przebieg całego dnia wygląda w ten sposób, jakby dzieci spędzały ten, ten, ten dzień w domu. To znaczy zaczynamy go od pierwszego śniadania, następnie od drugiego. Zaczynają się zajęcia dydaktyczno-wychowawcze. Później czas na, na obiad, na język angielski, a także zajęcia relaksacyjne, czytanie wspólnych bajek i wspólna zabawa.
Planami na przyszłość jest modernizacja placówki oraz rozszerzenie wachlarza działalności usług przez Spółdzielnię Socjalną Signum.
Zielone są drzewa, kiedy
Wiosną puszczą listki, ptaki będą śpiewać.
Oczekuję tego głównie od spółdzielni socjalnej, o tak zwane stałe miejsce pracy. Przede wszystkim, no i oczywiście jakieś e, rozwoje e, zawodowe, czy, czy tak jak tutaj bierzemy udział w szkoleniach, e, które w sumie spółdzielnia socjalna nam to umożliwia.
Największym naszym sukcesem jest to, że przede wszystkim mamy same zatrudnienie i to, że możemy zatrudniać inne osoby. Drugim sukcesem jest to, że uzyskałyśmy maksymalną liczbę dzieci, czyli na dzień dzisiejszy dwadzieścia jeden dzieciaczków. Dzięki czemu mogłyśmy pozwolić sobie na pełne zatrudnienie oraz zatrudnienie dodatkowych osób do pracy.
Zapraszamy!
Mamy klocki, kredki, farby, to są nasze wspólne skarby. Bardzo dobrze tutaj nam. Ram, tam, tam, ram, tam, tam. Bardzo dobrze tutaj nam.